A obok mnie pani Lidia Bałut z Zespołu Szkół Techniczno-Zawodowych, jedna z organizatorek dzisiejszej imprezy. Lidziu, powiedz mi, bo te konkursy ewoluują, to już kolejna impreza, to wszystko się zmienia, jest coraz ciekawsze, na głowach mamy coraz odważniejsze fryzury, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale rzeczywiście ta impreza nabrała dużego rozmachu.
Oczywiście, że nabrała, oczywiście, że się zmienia. Jest to już przecież dwunasty raz z kolei, to przecież musimy się rozwijać. Młodzież jest bardzo twórcza, ma wspaniałych nauczycieli, którzy ich popychają, pozwalają się ich rozwijać. Wspaniałych mistrzów szkolących, których ich, którzy ich napędzają i wręcz tą sztukę i ten artyzm wpychają w nich. Następnie y, również pamiętam, jak dwa lata wstecz pytałeś, czy na twoich włosach da się koka zrobić. Samo widzisz, że można tego koka zrobić, mimo że go jeszcze nadal nie nosisz.
No tak, no to ja się poprawię, na kolejnej takiej imprezie już będę skokiem. Ale wydaje mi się, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że rzeczywiście, no bo tak, dawniej fryzjer postrzegany był bardziej jako rzemieślnik, teraz fryzjer to już jest artysta, tak jak sama powiedziałaś, ale duża zasługa w tym to też zasługa tych wszystkich środków chemicznych. No dawniej nie można byłoby zrobić tak ciekawych fryzur, gdyby nie te wszystkie preparaty, którymi możemy koloryzować na przykład włosy.
Ale oczywiście, słuchaj, tak jak było powiedziane wcześniej, że dawniej były tylko cztery kolory: rudy, czarny, biały i bezba- pozbawiony koloru, czyli kolor siwy. W tej chwili mamy gamę kolorystyczną składającą się z, w palecie kolorów przynajmniej sto osiemnaście lub dwieście szesnaście. Czyli z trzech kolorów, czerwonego, żółtego, niebieskiego, stworzone jest dwieście szesnaście, więc tu już trzeba być artystą, żeby to umieć łączyć i uzyskiwać. Następnie są tonacje ciepłe-zimne. To jest zabawa kolorami. Można podkreślić całą urodę kobiety, można wyciągnąć to piękno, które w niej drzemie, ale i również mężczyzny. Są środki stylizujące, stylizujące, które utrwalają tą fryzurę. Na tym nie koniec. Są firmy, które nas szkolą, które nas uczą, nie tylko nas fryzjerów, ale i również uczniów. W jaki sposób starają się, starają się zaszczepić ten artyzm już w pierwszych klasach. Wierz mi, że już kupę lat pracuję, ale co roku, jak mam w pierwszej klasie te dzieci, zaczynam pracować, począwszy od higieny, skończywszy na wyglądzie zewnętrznym, po czym później zaczynam im przybliżać wiedzę, postrzegać drugiego człowieka, uczę ich komunikacji, może uczą się w szkole komunikacji, bo nie tylko sama to czynię przecież. Również ta młodzież jest przygotowana w sposób taki, no nawet pedagogiczny czy psychologiczny do podejścia do drugiego człowieka.
No właśnie, czyli to nie tylko nożyczki i grzebyczek, ale cała otoczka.
Tu jest abs- Absolutnie, same nożyczki to jest uzupełnienie tej całości, czyli już wykonanie tej sztuki.
Czyli fry...
I uczeń wcześniej, on się uczy jako rzemieślnik, czyli tą pracę odtwarza, ale później on ją kreuje, on ją tworzy na potrzeby dla danej osoby. Same nożyczki to są już uzupełnieniem, tą całością, takim muśnięciem.
Czyli fryzjer to także psycholog i artysta.
Oczywiście, przecież słuchaj, idąc do gabinetu psychologicznego, nie muszę mówić, to w pierwszej kolejności mamy lustro przed sobą, wygodny fotel, y, muzykę, światło, klimat, y, ktoś nas potrafi wysłuchać. Identycznie to jest w salonie fryzjerskim. W tej chwili skończyły się już czasy, kiedy w salonie fryzjerskim były przekazywane nazwiska i tworzyły się tak zwane bajki.
Teraz nie ma. Jeżeli jest dobry fachowiec, jest w stanie zapanować nawet nad klientkami, które chcą za dużo rzeczy przekazać innym.
No właśnie, mamy tutaj, mam nadzieję, tylko samych dobrych, obecnych i przyszłych fachowców w tej, w tej, w tej branży.
Tylko wyłącznie bardzo dobry, wspaniały.
I króciutko, jakbyś mi tylko powiedziała, no na co jury będzie zwracało szczególną uwagę, na jakie fryzury waszym zdaniem mają szansę zwyciężyć w tym konkursie Szalona Wiosna dwa tysiące dziewięć?
Tak, tak, szaleństwo we włosach na wiosnę. Po pierwsze chciałabym, żeby tutaj młodzież pokazała nam nie tylko to, co właśnie powiedzieliśmy, jako rzemieślnicy odtwarzają, ale własną wizję pracy. Czyli mm, tworzenie nowych trendów jest bardzo wskazane, bardzo to będzie mile widziane, nie tylko w strzyżeniu, nie tylko w ułożeniu, ale i również w koloryzacji, w sposobie dobrania dodatku. Czyli tu będzie i makijaż, tu będzie biżuteria, tu będzie cały ubiór, ale i również pozycja y, modela siedzącego przed lustrem, również na to wszystko wpływa. I to jest właśnie taka niezbędna, bardzo ważna praca.
I na koniec tylko, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale tego się dowiedziałem, zapytam tylko trochę takiej prywaty może, o, o fryzury męskie. Podob-
O ile będę mogła, postaram się odpowiedzieć.
W męskich fryzurach podobno dominuje wszystko, co stojące. Kobiety lubią, jak coś stoi.
Znowuż działasz na moją podświadomość, <laughs> ale nie ta, na tędy droga.
No tak słyszałem.
Niekoniecznie stojąca, ale zaczyna się ład, ułożenie, asymetria. Mężczyzna ma być piękny, pociągający, ma wzbudzać zainteresowanie nasz kobiet i błysk w oku.
Ale jak jeszcze coś stoi, to jest dobrze. Na głowie oczywiście.
Jurku, Boże Jurku, przepraszam. O, oczywiście, że tak, Jacku, muszą włosy u niektórych stać. Czasami to dodaje parę centymetrów wzrostu.
A obok mnie główny organizator całego dzisiejszego zamieszania, pan Jerzy Biełous, firma A F K oraz panie z firmy Matrix.
Tak, grupa Matrix Art może przedstawię po kolei. Lila, Aneta i Marta będą dzisiaj występować na scenie, będą pokazywać nasze, nasze przygotują nasze modelki i pokażą nam najnowsze trendy, jakie będą obowiązywały w tej chwili we fryzjerstwie.
No właśnie, panie Jurku, zanim porozmawiamy o tych najnowszych trendach, jakie będą obowiązywały we fryzjerstwie, chciałem zapytać się o ten konkurs dla młodych ludzi, dla młodych talentów. To już kolejna edycja i nie wiem, czy pan dostrzega to samo, co ja, ale rzeczywiście to bardzo ewoluowało, to bardzo się zmieniło. Ja wiem, że to ogromna zasługa też wszystkich chyba środków chemicznych, farb, lakierów, że te włosy możemy wymodelować zupełnie inaczej, ale co roku te fryzury są bardziej oryginalne, bardziej awangardowe, ciekawsze.
Ja tutaj nie chciałbym się wypowiadać, bo nie jestem fachowcem, ale jako laik mogę powiedzieć, że faktycznie jest tak duży postęp pracy młodzieży, że każdy z, tej, z tych występujących młodych uczniów mógłby z powodzeniem już prowadzić swój salon fryzjerski.
A to dobry pomysł, aby organizować właśnie tego typu imprezy?
Właśnie myślę, że to jest jakby wynikiem tego, tych naszych organizacji, dlatego że ta młodzież bardzo szybko poradziła sobie ze stresem i kolejny występ jednak buduje ich i potrafią później się odpowiednio zaprezentować, co oczywiście mają pewność w wykonywaniu pracy.
Ile lat już pan organizuje tę imprezę?
To już jest chyba piąta, szósta impreza. Tak się już akurat składa, że te imprezy już organizujemy nie tylko w Tarnowie, ale również staramy się je organizować w Nowym Sączu, jak również i w Gorlicach.
Zapytamy panie, co będzie dominowało w tym roku, jeżeli chodzi o najnowsze trendy we fryzjerstwie?
No ja myślę, że nadal e, utrzymujemy jednak jeszcze Boba, który fantastycznie się e, mm, no tutaj jakby osadził. E,
Boba? Nie obraża mnie pani?
nie, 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 absolutnie.
Bo ja w ogóle nie wiem, co to jest Bob.
E, Wszyscy fryzjerzy wiedzą, o co chodzi. E, tak, e, także e, Bob nadal króluje.
Ale, ale telewidzowie nie wiedzą, co to, co to Bob.
Natomiast no, to jest taka pełna fryzurka, że tak powiem, e, nieścieniowana, mało cieniowania.